Hej, witam bardzo serdecznie w kolejnej opinii w odcinku o Dragon Ball Super. Tym razem przyszła kolej na 36 odcinek. Zapraszam. Odcinek, co do którego się pomyliłem, bo podejrzewałem, że walka Vegety z Magettą będzie trwać maksimum 5 minut odcinka. Nieważne już, jesteśmy mądrzejsi o kolejny odcinek, więc nie ma sensu do tego tematu powracać. Tak więc, Vegeta dyszy, przeszkadza mu skwar, co według mnie nie powinno mu aż tak bardzo doskwierać, ponieważ trenując tyle w komnacie ducha i czasu, przebywał w takich warunkach. No może nie w takich, ale bardzo podobnych przecież, bo jak wiemy, tam w dzień temperatura osiągała bardzo wysoki pułap, natomiast w nocy była mocno na minusie. Taki ekstra bonus ode mnie. Tak tylko wspominam, jak wiemy, w kontekście całego odcinka Vegeta i tak sobie daje radę. Sceny walki były przeplatane znów sprzeczkami między bogami zniszczenia, co dodawało nam tego Dragon Ballowego, śmiechowego smaczku, nie? Co do samego Magetty, czy też do jego rasy, to dowiedzieliśmy się, że jest bardzo wytrzymały, jego siła spalania jest przytłaczająca dla powietrza oraz to, że łatwo jest takiego Metalmana urazić. Taka ciekawostka, Magetta jest bardziej wytrzymały od Perfect Cella, czyli komórczaka w formie doskonałej, no bo przecież przyjął na siebie Final Flash i tylko został otumaniony, a komórczak stracił przecież 1/4, no może przesadziłem, może 1/6, 1/5 ciała swojego, więc tutaj należą się słowa uznania dla Magetty oczywiście. Co do samej walki naszych wojowników, to bardzo ucieszyło mnie to, że Vegeta użył w końcu tak spektakularnego ataku, jakim jest Galick Ho. Brakowało mi tylko tego okrzyku, wiecie, to Galick Ho i tak dalej, nie wiem, no wiecie, o co chodzi. Jednak to również nie zrobiło na Magetcie wrażenia, co więcej wykorzystał to i pierdyknął Vegetę z całej siły swoją zastygniętą lawą, co było bardziej śmieszne niż poważne moim zdaniem. Co się działo dalej? No oczywiście scena, która pozostawiła u mnie taki delikatny niesmak. Vegeta utrzymujący się przy walce dzięki odłamkowi z ringu. No już gorszego debilizmu nie mogli wymyśleć. No sorry za te słowa, ale po prostu nie mogli wymyśleć. Może, nie wiem, chcieli przypomnieć nam, jak to Kamesenin, czyli genialny żółw podczas walki z Son Goku na Tenkaichi Budokai, chodzi mi to o pierwszą serię Dragon Balla. Wypadając poza ring, wbił nogę w boczną część ringu. Kojarzycie taką scenę? Nie wiem, do mnie to nie dotarło, mnie się to osobiście nie podobało, to było po prostu słabe według mnie. No to jak Vegeta wpadł w szał, zaczęła się właściwa według mnie część odcinka, czyli to, na co wszyscy czekaliśmy. Furia naszego księcia była w stanie rozwalić barierę w drobny mak, plus do tego dochodziły jeszcze scenki, gdzie możemy zobaczyć spokojnie łapiącego odłamek Hita, co może świadczyć o tym, jakim doświadczonym jest wojownikiem, że z zamkniętymi oczami po prostu łapie ten odłamek i tak dalej, no coś niesamowitego, nie? Bo boimy się wszyscy Hita.
Oraz Monakę, który ostro przyfarcił, albo nikt nie zauważył, kiedy odbił odłamki, no bo w sumie tak też mogło być, nie? Nie wiemy, nie jesteśmy świadomi tego, jaką Monaka ma siłę w tej chwili. Ale co do siły Monaki, to jest tylko gdybanie, o tym może później trochę. Final Flash. I tutaj było po prostu wszystko dla mnie. Zaczynając od klimatu, kończąc na wykrzyczanej przez Vegetę, wykrzykniętej przez Vegetę nazwie ataku. Dzięki tej scenie moje Dragon Ballowe serce zabiło szybciej i tak naprawdę mnie się to podobało. Podobała mi się jeszcze scena, jak Vegeta mówi do Magety: ty durna kupo złomu. <laughs> Ja się przy tym tak ześmiałem porządnie, szczególnie patrząc na minę tego biednego Magety, który się wtedy uraził na niego. No dla mnie to było śmieszne w tej chwili. Bardziej śmieszne niż to, jak sobie Magetta pierdnął na przykład. No. Co kto lubi oczywiście. Zastanawiają mnie tylko słowa Whisa po walce. Metalmani są niezdolni do walki, kiedy się ich obrazi. A to by mogło oznaczać, że Vegeta mógł wcale nie wygrać walki, gdyby nie przezwał Magetty. Czy mi się zdaje, czy dobrze myślę? No i oczywiście stara śpiewka Goku, który mówi: gdybyś Vegeta tylko walczył na poważnie, poradziłbyś sobie z nim raz dwa. Tu się zgodzę, bo też jestem tego zdania, że Vegeta powinien sobie z nim poradzić bardzo szybko. Tak jak przewidywałem, że w tym odcinku będzie szybka walka, tak Vegeta powinien sobie z nim szybko poradzić. Jednak, jak wiemy, nasi bohaterowie nie chcą pokazywać swojej pełnej mocy przed swoimi przeciwnikami. Na koniec odcinka tylko było mi szczerze mówiąc smutno z powodu płaczącego Magetty, no. Do walki wkracza Cabba, czyli Saiyanin z szóstego wszechświata. I jak widzimy w zapowiedzi kolejnego odcinka, walka z Vegetą pomaga uwolnić mu swój potencjał, co skutkuje przemianą w Super Saiyanina. Jednak chyba nie jest to taki zwyczajny Super Saiyanin, bo tak doświadczony wojownik jak Vegeta ma z nim problemy. Ale czy to jest powód, żeby zmieniać się w Blue SSJ God? Czy naprawdę potrzeba boskiej mocy, żeby pokonać zwykłego Super Saiyanina? Z tym pytaniem wbijam do Was, napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. Bo według mnie troszkę przesadzają, bo Vegeta chyba jeszcze nie zmienił się w tym turnieju w SSJ drugiego poziomu, a myślę, że to wystarczyłoby do pokonania Kaby, nie? Odcinek oceniam znów 7 na 10. Miała być troszkę mniejsza ocena, jednak ataki Galikho oraz Final Flash, które tak uwielbiam, oraz zachowanie naszego księcia Vegety, dumne zachowanie, podniosły ocenę odcinka w moich oczach. Przejdźmy teraz do dwóch komentarzy z poprzedniego odcinka. Komentarz od Mr. Krolux. W jednym z odcinków Dragon Ball Super Beerus wspomniał, że Bóg Zniszczenia nie może tworzyć ani życzyć sobie czegoś, bo to byłoby kompletną głupotą. Moje przypuszczenia są takie, że Beerus, który kiedyś się nudził, poprosił Whisa, by stworzył mu jakiegoś równia albo nawet bardziej potężnego przeciwnika od Beerusa, żeby mu się nie nudziło, i tak powstał Monaka. Koniec końców okazał się bardziej destrukcyjny od Beerusa i dlatego Beerus tak się boi, bo Monaka jak się wkurzy o byle bachostkę, to rozwali wszechświat, coś jak Beerus.
No i tak, tutaj dosyć ciekawa teoria, bo wiemy przecież, że stworzenia, jakimi są Whis i Vados, mogą tworzyć różne rzeczy, więc co by stało na przeszkodzie, żeby stworzył taką walczącą kukłę, co nie? Według mnie Monaka nie jest nikim nadzwyczajnym, ale co by było, gdyby Whis mógł sterować takim Monaką swoją własną energią? Przecież Whis jest praktycznie wszechmocny. To by dawało nam odpowiedź na to, jak Monaka mógł dorównywać Beerusowi i ta teoria jest naprawdę świetna moim zdaniem. Jeżeli by to tak wyglądało, to by miało wtedy ręce i nogi. Chociaż wiemy, jak to z tym Dragon Ballem. Tu ręce są na miejscu nóg, a nogi na miejscu rąk. Wszystko jest pomieszane, zagmatwane. Na pewno jakoś Akira Toriyama z tego wyjdzie. Komentarz od Jaszczura13. Czy tylko ja myślę, że Goku i Vegeta już są silniejsi od Beerusa? Skoro Akira podawał na początku, że Son Goku SSJ God to w porównaniu 6, a Beerus to 10, to mamy skalę porównawczą. Idźmy dalej. Goku osiągnął SSJ God SSJ, co daje już dużego power-upa. Do tego dodajmy 3 lata w komnacie ducha i czasu. Na zdrowy rozsądek powinien być Goku już silniejszy od Beerusa. Co do Vegety nie mam pewności. No i tak, moim zdaniem w tej chwili ciężko jest nam powiedzieć, czy Vegeta jest silniejszy od Goku. Vegeta trenował u Whisa dłużej niż Goku, co powinno skutkować tym, że Vegeta powinien być silniejszy od Goku. Jednak mimo to szli łeb w łeb, tak to przynajmniej było w anime. Wydarzenia z Fukkatsu no F nie mówią nam jednoznacznie, kto jest silniejszy. Bardziej dają nam do zrozumienia, że Goku przez swoją lekkomyślność będzie w walce w tyłach za Vegetą. Goku dostawał bęcki od Frizy do czasu, kiedy ten zaczął tracić swoją energię. Wtedy wiemy, że Goku z łatwością by pokonał Frizę i zjadał go po prostu na śniadanie bez żadnych problemów. Natomiast Vegeta poszedł do walki z innym nastawieniem. Podszedł do tej walki poważnie i mogło to wyglądać tak, jakby Vegeta był silniejszy. Więc moje zdanie jest takie, że Vegeta i Goku idą dalej równo w tej chwili i myślę, że to się nie zmieni. Ale czy nasi główni bohaterowie są silniejsi od Beerusa? Uważam, że nie. Ja interpretuję to tak, że oni posiedli boską moc, jednak bogami się nie stali. To według mnie czyni ich słabszymi od samego Boga zniszczenia. I myślę, że oni... To jest tylko taka moja opinia luźna, możecie się z tym zgodzić albo nie, ale myślę, że oni nie prześcigną tego Beerusa w tym anime. Tak mnie się przynajmniej wydaje, no ale myślcie sobie jak chcecie, to jest tylko taka moja luźna opinia, wcale się nie musicie z nią zgodzić i tak dalej. No i to tyle w tym odcinku. Pamiętajcie zostawić odpowiednią łapkę oraz komentarz, no i oczywiście zasubskrybować mój kanał. Zapraszam również na moją stronę, gdzie obejrzycie najnowsze odcinki Dragon Ball Super z lektorem, moim lektorem. Dzięki bardzo za oglądnięcie, trzymajcie się i cześć! Jeżeli ten przefantastyczny filmik na tym niesamowitym kanale Ci się spodobał, to nie zapomnij kliknąć pod spodem kciuka w górę. Jeżeli już polubiłeś ten film, to wspomóż mnie i udostępnij ten filmik na swoim Facebooku lub innym portalu społecznościowym. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zachęcam do kliknięcia w ikonkę w prawym dolnym rogu ekranu. To do usłyszenia w następnym odcinku. I to.
No nie mówcie, że go nawet nie trafiłem. No nie, to jest kurde tragedia normalnie. Tylko tyle mu wzięło. Że Goku tam strzela swoimi kamehamehami. A ja go mam już jak na widelcu, no. Ja muszę przestać mówić najpierw, zanim coś zrobię rzeczywiście.